No rzeczywiście transhumanizm budzi jakiś niepokój. Niektórzy myślą sobie, że to tak brzmi jakoś zupełnie futurystycznie, wręcz sekciarsko albo, nie wiem, religijnie na przykład. Ale prawda jest taka, że nasze społeczeństwa, społeczeństwa zachodnie idą w takim kierunku, że właściwie człowiek, jakiego znamy, czy ten świat, w jakim funkcjonujemy, no trochę przestaje istnieć powoli, tak krok po kroku. To znaczy my już obserwujemy, że coraz więcej mamy zmian w naszym ciele, coraz więcej mamy rozmaitych sztucznych komponentów, więc jakby z prawdziwego człowieka stajemy się jakąś hybrydą. Dąży to do takiej cyborgizacji. Na razie my oczywiście nie mamy takiego postrzegania kogoś, kto ma na przykład implanty, czy to zębów, czy to na przykład sztuczne piersi, czy cokolwiek innego, jakieś protezy, ale lada moment będziemy szli w kierunku takich udoskonaleń, udoskonaleń na wyższym poziomie, również o takim charakterze kognitywnym, czyli będziemy sobie robić pewne manipulacje z naszą pamięcią, z naszą inteligencją, będziemy się usprawniać i już są ku temu no, środki farmakologiczne, ale lada moment przypuszczam, że pojawią się jakieś swoiste mikrochipy. Nad tym się pracuje. Świat idzie dlaczego w tym kierunku? No dlatego, że my pragniemy, aby przeciwstawiać się tym inteligentnym maszynom, pragniemy żyć dłużej, pragniemy również osiągnąć pewne możliwości dla nas niedostępne. No już w tej chwili są takie rozwiązania, które pozwalają nam zwiększyć nie tylko możliwości naszego umysłu, ale na przykład naszej percepcji. Są na przykład takie próby, aby na przykład człowiek był w stanie widzieć w nocy. W związku z tym to są przykłady takich technologii, które mogą ludzi interesować. I pytanie, jak biznes się do tego ustawi. Oczywiście nie chodzi o to, żeby wszystkich zachęcać do wejścia w ten świat, ale z tym się wiążą dodatkowe inne, powiedzmy sobie, możliwości zarabiania, ale też i kwestie wyzwań, jak funkcjonować w takim świecie, jak przywództwo ma wyglądać w sytuacji, kiedy ktoś na swoim pokładzie, czyli w swoim miejscu pracy zarządza takimi ludźmi, ludźmi, którzy są po takim upgrade'zie, którzy mają pewne dodatkowe właściwości. Jak się ustosunkować do ludzi, którzy mają w sobie dużo takich sztucznych komponentów, tak? W związku z tym na ten moment, co prawda, tego nie obserwujemy, no ale pamiętajmy, że jeszcze trzy lata temu to w zasadzie nie mówiliśmy o sztucznej inteligencji. To było bardzo niszowe. W tej chwili po prostu ten przyspieszenie jest takie duże, że każdy ma tego świadomość. A zatem przypuszczam, że w ciągu najbliższych dwudziestu do trzydziestu lat bardzo mocno pójdziemy w kierunku modyfikacji naszego ciała. I to wymaga również jakby odpowiedzi na pewne pytania, również o charakterze prawnym, również jak biznes ma do tego się wszystkiego ustosunkować, nie tylko jak, tak powiedziałem, zarabiać, ale w jakiś sposób takim Gronem ludzi i takich półludzi zarządzać. Niektórzy twierdzą, że być może za lat pięćdziesiąt będziemy nawet musieli się podzielić i mówić na przykład o nawet różnych gatunkach, że człowiek tak się zmiesza z technologią, że w zasadzie tego człowieka w człowieku pozostanie coraz mniej. No myślę, że przede wszystkim jest tu duży problem nierówności, bo wyobraźmy sobie, że istnieją technologie, które są dostępne, które są drogie, które na przykład pozwalają na to, że człowiek nie musi spać, a jest cały czas, ma świeży umysł. Wyobraźmy sobie na przykład, że ktoś zwiększy wydajność swojego ciała, swojej spostrzegawczości, bystrości, a inny tego nie ma. Są nawet przecież już takie próby bardzo kontrowersyjne, aby tak wyostrzyć nasz wzrok, nasze spojrzenie, że będziemy w stanie dosyć łatwo wychwytywać, czy ktoś nas oszukuje, czy nie. No to jest bardzo kuszące, ludzie będą chcieli mieć przewagę nad innymi osobami, no ale właśnie zagrożeniem jest to, że my tak naprawdę nie będziemy wiedzieli, jak rozmawiamy z kimś, czy to jest taki prawdziwy, autentyczny człowiek, czy on jest cały porobiony z jakiejś technologii i jak mamy się na to zapatrywać. Także niestety nieufność może pojawić się bardzo między ludźmi, może też się pojawić, pojawić więcej konfliktów. No i pytanie jest takie, no jak zachować równość? Czy te technologie powinny być dostępne dla wszystkich? Jak spowodować, żeby nie było takiego rozwarstwienia społecznego? Także to niestety jest na poziomie ryzyk, być może również na poziomie rozstrzygnięć, czy tego typu daleko idące zmiany w człowieku są dopuszczalne. Bo przecież wszyscy godzimy się na to i akceptujemy, jeśli ktoś na przykład ma po wypadku, nie ma kończyny i no, uzupełnia sobie ją taką sztuczną kończyną, nawet jeśli ona jest doskonalsza niż ta jego prawdziwa. Ale co w sytuacji, kiedy ludzie wpadną na tak dziwaczne pomysły, żeby na przykład sobie wymieniać kończyny na takie, które spowodują, że nie będą się męczyć, będą mogli biegać sobie ileś kilometrów bez żadnego problemu. Jak do tego podejść? Czy w ogóle jest możliwa taka wymiana na zasadzie, że nic mnie tam nie boli, ta moja ręka czy jakiś inny organ działa sprawnie, ale chcę, żeby on działał jeszcze sprawniej. Chcę, żeby na przykład moje, moja wątroba pracowała doskonale i dzięki temu nie boję się na przykład, nie wiem, zażywać alkoholu czy czegoś innego. Także to są wielkie wyzwania, na które musimy sobie odpowiedzieć z punktu widzenia etycznego i też prawnego, ale też i biznesowego.